Witam, witam. W kolejnym odcinku z Dying Light jest Matrox.
Walimy wino ze śrutem.
Bo, dokładnie, w papierowym kubku.
Podoba mi się ten pomysł. Chętnie pomogę.
O.
Pomóżmy. Co my tu mamy?
Co tu chodzi?
Musimy zniszczyć 40 bydgoszczan jakimś gównianym, badziewiastym kijem od baseballa. Który nie jest jednak gówniany, jest bardzo dobry, żartowałem.
Dunar, bo mnie ktoś goni! Dunar, pomóż! Dunar!
On się goni!
Dunar!
On się goni. O Boże, pan wybuchowy cię goni. Ej, bo on mi zaraz wybuchnie, to się zaraz tak skończy źle, że wiesz. Biegnę tam, bo ich jest bardzo dużo. O, przede mną też jest. <laughs> Zabił ciebie!
Przyjąłem go na klatę, żeby cię nie zabił.
Czekaj, tylko wezmę tych wybuchnie, żeby cię odrodzić. O fuck, no nie, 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 nie.
No i ten start odcinka i...
Przegramy. O, ja też nie żyję. <laughs> Świetny start. <laughs> Nie żyjesz, Iku.
Najlepszy start odcinka jak do tej pory.
Dokładnie. Ciekawe, czy nas...
Cóż, Crane, powiem szczerze, że nie do końca tego oczekiwałem.
No było dwóch grubych.
Mamy pomóc ludziom przetrwać. Może powinieneś usiąść i trochę czy coś.
Pokazałem, jak przyjąć
Dobra.
Podoba mi się ten pomysł.
wybuchowego na mordę.
Chętnie pomogę.
Dokładnie. Musimy spróbować jeszcze raz.
Jebany wybuchowy
Mhm.
symbol.
Ała. O kurde. Co jest nie tak z tym baseballem? Kurde, stamina mi się skończyła. Wybuchowy, uważaj. O, teraz się uda razem. Wygraliśmy. Ja wygrałem.
Było bardzo. My wygraliśmy.
Trzeba, świetne.
Tak.
Pomyślałem sobie, że może powinniśmy to kiedyś powtórzyć.
Nie.
Przez przypadek kupiłem sobie broń.
Wow!
Za 10 tysięcy.
Wiesz co mam?
Broń.
Nie, zaraz ci pokażę co mam. Czekaj. Musimy pogadać z kwatermistrzem.
Nie, nie.
Czym mogę służyć?
Oj, cholera.
Doktor Zir mówi, że wiesz, gdzie szukać tych tam sprinterów.
No niestety.
Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
A tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają. Tu, tu i tu.
To jest brat Gaziego.
Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
Może tego ojciec?
Ach, mądra maksyma, dzięki.
Czekaj. Tu ktoś potrzebuje z nami... Łysy! Łysy potrzebuje pomocy.
Łysy Pro.
Tak, łysy wywiesił...
O, misję. Kwiatki dla dzieci i części elektroniczne.
Zdejmij. Tak.
Bombowo.
O, można pisać na czacie XD.
Części elektroniczne Rahima. Nie oczekuj, że radio będzie lepiej działać. Rahim ubzdurał sobie, że zbuduje biegacza robota. Miewa takie absurdalne pomysły.
<laughs> Ło, co to za gówno jest?
Misję zrobiliśmy. Dobra.
Jakiego koloru jest ten plan?
Chyba niebieski. Dawno się nie przebierałem.
Ja też. Gdzie jest przebieralnia?
Kupiłem Cordelasa 200 damage'a.
Uuu. To by się tu przebrać. Będę Węgrem.
Co to jest?
Nie wiem.
O cholera!
Zobaczę.
O cholera!
No czym ty jesteś? To jest z tego Dead by Daylight. Wow. Jak tego tu masz?
Jestem dziadkiem?
No.
Nie wiem.
To jest postać z Dead by Daylight.
Strach.
Wiesz?
Wilhelm. W egzotycznych.
Gdzie ty to masz?
W egzotycznych.
Ja mam tylko w egzotycznym to.
Jestem dziadkiem.
Zobacz, wyglądam jak...
No nic, pogram trochę dziadkiem.
Ja się przebiorę, nie podoba mi się ten strój. <laughs>
To nowy strój, nie wiem skąd ja go mam.
Zobacz, gdzie jesteś?
Prawdopodobnie odebrałem jakieś te.
Zwiadowcy widzieli ludzi wchodzących do szkoły. Coś tam się zdecydowanie dzieje.
Nie gała.
Dobra, idziemy już.
Czarno widzę dalszą część fabuły.
<laughs> Czarno, widzę wszystko.
Oho.
Chyba musimy pójść w nocy.
No dobra.
Czekaj. Dobra.
Crane, jesteś tam?
O!
Co tam, Spike?
Małe info. Jakbyś mnie potrzebował, na przystani promowej będę pomagał Morganowi przygotować barkę.
O.
Idziemy. Ty masz tego, postać z Dead by Daylight normalnie. Tasak do jarzyn 180, maczeta 150. Kilo w badzie. Sierp osmański 250 damage'a.
Ło, ile mi...
Lepszego sztoju w mieście nie znajdę.
Myślę, wydaje mi się, że misje główne poczekają.
Dokładnie. Przepraszam. Widzę tu misję i tu misję. Gdzie idziemy najpierw? O, jeszcze tu widzę misję. Jakiś żul potrzebuje <laughs> naszej pomocy.
Idziemy do żula.
Idziemy do żula, bo śmiesznie brzmi. Pokażę ci, co mam, tylko nie wiem, czy to w nocy będzie dobre do testowania.
Jesteś na dworze?
Tak.
Dobra. Pokaż mi gdzie... O, deszcz pada, dawno nie padało. Patrz, czekaj. O, gdzie jesteś? Potrzebuję zobaczyć jakiegoś bydgoszczana. Byleby to nie był duży. Dziad.
Dobrze.
Jak...
To już ci ich wołam.
Jest, dobrze. Otworzę w tym czasie skrzynkę. Otwarte.
Jest rzut przed nami.
O, bierz. Zaraz tam dobiegnę. A, mam lepszy pomysł. O, jakieś gówno i sakwa. O! Słyszę, jak wychodzą. Ja ich nie widzę. O! Dobra, widzisz mnie, czy nie?
Nie, bo mnie gonią bydgoszczanie.
Okej. Słyszałeś to?
Co bomba kurta?
Nie, nie bomba kurta. Mam jeszcze lepszą rzecz. Gdzie jesteś? Ja nie używam bomb. Jesteś przy zrzucie?
Nie, jestem przy sprzedawcy, tym lepszy.
Okej, biegnę. A jestem obok zrzutu. Chodź do zrzutu, to ci pokażę, co mam.
Tu masz ten zrzut.
No tu nad nami jest, obok hangaru.
A, tu na dach.
Na dach, na dach. Szybki jest, szybki jest, szybki. O, nie ten dach. Pomyliłem się. Patrz, zobacz, pokazać co mam? Gdzie są bydgoszczanie? O, patrz. Wywalę mnie stąd. Patrz, co?
Strzały, te wybuchające strzały.
<laughs> Kupiłem se.
Bombowe. Gdzie jest sprinter?
A mamy gdzieś obok? Tu jest sprinter, po drodze jest sprinter. Możemy go przy okazji zniszczyć. Chałwa. Ostatnio jadłem chałwę z grecką, jest taka twarda i sucha. Jak tu zejść stąd? Baterie mi się kończą w latarce. Oświetlę sobie drogę mołotowem. Za dom. Biegniesz w stronę tego znacznika do sprintera, czy nie? Dalej. To robimy tkankę sprintera i ją oddajemy doktorowi Zero, czy najpierw pomagamy bydgoszczanom? Bo nie jestem pewien już teraz.
Czekaj, muszę chwilę AFK.
A FK?
AFK. Do bezpiecznej strefy.
To zrobię sprintera, tak.
Coś go tu chyba nie ma. Kurde. Gdzie was tu jest? To jest bezpieczna strefa. Genialny pomysł. Ale go wystrzeliło! O, zabiłem się, to nie. Debil. <laughs> Nie. Wysadziłem się. O. A ja chcę go zabić. O. No nic. Tylko żeby się nie wysadzić jak debil. Jest szyb.
To ja.
O, jesteś?
Nie mów, że nie zabiłeś go?
Nie. Ja se strzelam, bo znowu się zabiłem. Nie, bo tam go nie było. Wiesz?
Aha. A dlaczego poszedłeś do złej misji?
Nie poszłem do misji, po prostu poszłem tu z tego, bo widziałem, że są te nocne i chciałem zabić strzał wybuchowych, ale sam się zabiłem dwa razy.
Aha. To gratulacje.
Sam się wysadziłem. Jestem, możemy się do bazaru te... O, dziennik bojowy. A nie, to dziennik czasowy. Tu ktoś potrzebuje porozmawiać.
Ja jestem już u tego drugiego.
Wreszcie tu jesteś.
Gdzie ty jesteś?
A ty jesteś u Dali.
A tu Sprintera jesteś?
Nie, ja tu misję mamy.
A, to weź tam użyj swojej tajnej mocy, ja użyję tej tajników mocy.
Umarłem.
Karabin badziewisty, kordela.
Maczeta kukri 7 koła.
Majczeta wojskowa 300 damage, nie mogę jej kupić. Dodam kosztowności. Jesteś tam już? O, już. Używam mojej tajnej mocy. A to jest żul.
Czyli co konkretnie?
Radę ci dam. Jeśli chcesz być dobrym biegaczem, powinieneś pomówić z wiedźmą.
Aha.
Tą kobietą, która twierdzi, że zarażeni jej nie
Hahaha!
Aha.
atakują?
To prawda. Na własne oczy widziałem. Było tuż po północy, a ta starucha podeszła spokojnie pod bramę bazaru i zapytała, czy może wejść.
W okolicy byli zarażeni?
Wszędzie ich było pełno, ale jej zdawali się nie zauważać.
To nieźle.
Po prostu ich minęła, spokojna, jakby na spacer wyszła.
Nieźle, to nieźle.
Oczom nie wierzyłem.
Czuję się oszukany.
Powinieneś z nią pogadać.
Ja też.
Przy twojej robocie mogłaby ci, bracie, pomóc.
Żul. Żul.
Nigdy nie ufajcie żulom.
Nigdy nie ufaj żulom.
Tytuł odcinka.
Nigdy nie ufaj żulom. Taki nazwę plik, żeby nie zapomnieć. Muszę zaznaczać pliki. Znaczy zaznaczać. Nazwy robić, żeby ten... A jesteś po drodze sprinter?
No za nami, ale nie zrespił się.
Ale gówno. Tu jakiś Derek potrzebuje naszej pomocy.
Darek? Pomóż Darkowi.
Ciekawe, czy nam powie o wiedźmie. <laughs>
Ja też pomogłem przy tym Darkowi, miałem quest od Bydgoszczanina, ale Irele.
O! Ja u Darka mam pracę. <laughs> Zbieram buby.
Darek.
Darek. Dobry, dobry człowiek.
Darek.
Darek, dobry człowiek. Już.
Darek Bydgoszczan.
O. Mam prawie 12 poziom biegania.
Gruby tu jest i warczy na mnie.
Gruby na ciebie warczył?
Tak.
To jest lepszy handlarz, jest safe zone.
Gruby nie żyje.
Lepszy handlarz. Kop szluga.
Wiem, że jest późno, ale mam dla ciebie ofertę specjalną.
Aha! Not worth. Waliłem cały magazynek, żeby nic w sumie nie dostać.
Karabin policyjny. Kupię se Cordelasa, bo mam prawie 200 damage'a. I wygląda na porządną broń. Mam nadzieję, że tak będzie. A ile jest warty ten sztylet, którego nie chcę?
Nie wiem. Dla kupców pewnie jest kafla.
Tak, wszystko jest na sprzedaż.
700.
No.
Tylko bądź cicho, co?
Gówno. Najgorszy syf. Sprzedam zakrzywione ostrze, bo jest słabe. I nadziaka se sprzedam. Mam Cordelasa. Zobaczę, co mogę wziąć. Która godzina? Bo nie wiem, ile ty masz czasu.
41.
Jeszcze mam 19 minut akurat. Gdzieś ty poszedł?
Ale mam dla ciebie.
Nie wiem. Nie widzę, bo jest ciemno.
A no to bo ci słońce świeci.
Leciałem do jakiegoś garażu.
Ja wleciałem do śmieci. Ja biegnę do... A, ty już tam biegniesz.
To ja.
No biegniesz tego tam, gdzie punkt zaznaczyłem. O, połamałem sobie kostkę.
A jest fajny dźwięk, jak jest recoil kotwiczki. Czy Boże, przeładowanie, no tak.
Jak się napina.
Nie wiem, zawsze mówię recoil, jak mi chodzi o przeładowanie, nie wiem czemu.
Są dosłownie dwie osoby. Trzy, bo jeszcze Forza jest.
To pójdziemy do Derka i potem pójdziemy tutaj od razu, bo po drodze jest sprinter, o ile będzie. To ja zrobiłem. A bo wybuchową strzałę miałem, myślałem, że mam zwykłą.
Bombowo.
<laughs> Myślałem, że mam zwykłą strzałę, a miałem wybuchową. Darek potrzebuje nam coś powiedzieć.
Ktoś jest w szkole. Nasi zwiadowcy widzieli wchodzących tam ludzi.
Bardzo ważna informacja. <laughs> Jezus, nie no, idźmy do tej wiedźmy.
Nie no, musimy iść do szkoły.
Jest. Gdzie do szkoły? No to jest tutaj. Pierw masz sprintera po drodze. Weź swój znacznik usuń, bo się myli.
Musisz mnie podnieść.
Coś ty zrobił.
Kotwiczka nie zadziałała.
<laughs> Żyj. Dobra, biegniemy dalej. Zużyłem 3 apteczki naraz. O! Pościg. Perfekcyjnie. Czemu włączyłeś pułapkę? Handlarz tu jest lepszy. Oj, oj. O, co masz? Tasak do jarzyn 210!
Chciałem. Ile?
210 damage'a ma, bierę. Co ja mogę z tym zrobić?
Wiesz co, ja bym się przespał i bym się przespał.
Ja też.
Bo
Czekaj, sprawdzę.
prawdopodobnie się nie zrespi już ten, bo już się jeden zrespił.
No tak. To chodź spać. I bym cię poprosił, jak się wyśpimy, o 2 toksyczne porosty i zapasy domowe, jeżeli posiadasz. Albo kupię od handlarza.
Co?
2 toksyczne porosty i spanie. Dobra, śpimy dalej.
No nie. To będzie cię kosztowało 4 browary.
Ja nie mam. Dobrze, to ci dam. Sprawdzę, co ma handlarz umarł. To chodź na dole tutaj jest? Dobra, to ci dam.
Toksyczne porosty.
2 i zapasy domowe.
Już. Zapasów domowych?
No dam 2 daj, żebym miał na zapas. Ja tego nigdzie znaleźć nie mogę zawsze.
Na dole masz kołbra.
O, masz alkohol. <laughs> Zabiera. O, plan.
Biznes. O, sprinter.
A to... Atomowy żyk. O kurde, ale to będzie dowolna broń. Moja broń. Jeszcze, czekaj. Zadania, nie. Ekwipunek.
Tasak. Tasak.
Idziesz?
F.
Bo mam tego skurczysyna.
Tak, idę już, czekaj.
Chodź, bo ja do niego strzelam.
O, damy mu to. To. I jeszcze mu dam to. Mój tasak bije za 318. Właśnie widzę, że jest, bo na niebiesko się świeci. Gdzie on jest? To nie jest sprinter!
Sprinter, tu leży.
Uciekaj!
Flaczki zombiaka dla doktorki. Sztuk raz.
Au.
I myk do strefy.
No, jak się uda? Łoż, umarł. Idziemy
No i chyba gra mi się ścięła.
Nie.
Tak.
Tak? Najgorzej. A co, musisz restarta zrobić, czy jak? Ty restarta robisz? Opuścił sesję. No cóż, to szybkie 14 minut. Dobra. Ja nie mogę, wiedziałem, z chęcią był, ale nie będzie.
Wracamy po przerwie, lecimy po zrzut.
Dokładnie. Mój tasa...
No ale i tak jest mało ludzi. Teraz ciężko będzie zebrać skład.
Cokolwiek. Zabijemy go?
Nie.
Okej.
Nie zobaczył mnie.
On nie... Jak nie? Zobaczył, biegnie za tobą.
Nie, mnie zignorował.
Mnie też. Co, on upośledzony jest? Sprawdzę, jak działa mój tasak. Dwa strzały i chłop pada na ziemię.
Kolega ci patrzy.
Ty, ile dobicie daje tego expa w nocy. Wiesz?
Graj szybko, bo kolega się patrzy.
Zebrałem, a to są flary.
Uwaga!
O, nasi koledzy ulubieni.
Uwaga! Ponieważ nie słyszysz gwizdków na psy, musimy się z tobą komunikować bezpośrednio. Masz się stawić tutaj natychmiast.
Jak stąd wyjść?
Ja jestem na bazarze.
O.
Olga, czy to ty?
Ała. Jest bazar.
Chce z nami rozmawiać.
Au.
Cóż, ja z nim nie chcę
Niebieski punkt.
Dobrze, biegnę.
gadać. Powtarzam, rozkazuję ci stawić się natychmiast. To wszystko.
Dobrze. Stawimy się, ale nie w tym odcinku, bo nie mamy czasu.
Wyłącz radio!
Niestety.
Gadamy z
Najkrótszy odcinek, najdłuższy odcinek na kanale.
Posłałam po ciebie wieki temu. Zawsześ taki powolny. Być może jesteś odporny na moje przyzwania.
drzwi jeszcze jak.
To dobrze. Silniejsi wymagają więcej wysiłku, ale są zawsze bardziej wartościowi.
Ty musisz być tą wiedźmą.
Ależ ważkie słowo! Ale oczywiście ty nie wierzysz w takie bajdurzenia.
Dziennik nieobecności.
Jestem tu, bo powiedziano mi o twoich zdolnościach.
Chcesz wiedzieć, jak udaje mi się niezauważenie poruszać między immortui?
Czy nie tak?
A? To możliwe?
Dla ciebie? Nie. Jesteś zbyt gruboskórny i prosty, aby posiąść tak głęboką wiedzę.
Słucham? Okej, powiem mu.
Ale są inne sposoby. Mogę coś dla ciebie przyrządzić.
Chętnie dam coś w zamian.
Środę. A czemu do 10?
Jesteś tu tylko dlatego, że ja sobie tak życzyłam. A teraz życzę sobie, żebyś posiadł tę zdolność.
Okej.
Bez niej mi się nie przydasz.
Dobra.
Tej nocy udasz się do jaskiń.
Okej. To powiem mu, że we wtorek nie mogę, bo cię nie ma w domu.
Kiedy przemieńcy będą polować, zbierz tyle czarnych grzybów, ile zdołasz tylko unieść.
Okej.
Jakich?
Przyrządzę z nich dla ciebie miksturę.
Czarnych.
To wszystko, czego potrzebuję.
Odciszyłem się, czy nie?
Nie wiem, notatkę tu masz w środku.
To mam w środku?
Notatkę.
Już ją zebrała. Nie, nie, debilem.
Tu w środku, tu u niej. W garnku.
A. Kur. O, zebrałem.
No szczur jest.
Zebrałem. Handlarza widzę. Ostatnio dobre bronie sprzedawał.
Hej, mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Teraz sprzedaję żelazny jak 200 damage'a. Uuu.
Ja nie mam nic ciekawego.
Ja?
No.
Nie wiem. Na razie nie biorę. Będą jeszcze lepsze rzeczy. Zdążymy coś jeszcze zrobić?
Nie wiem, oddał Zerowi i w następnym odcinku zaczniemy...
No i to tyle. Misje poboczne.
Tak, misje poboczne, bo za dużo...
Dokładnie.
Dziś było za dużo misji głównych.
Dokładnie. Cały odcinek był nim poświęcony, nawet poprzedni. Dwa odcinki misji głównych to za dużo.
Tak być nie może.
A ja mam jeszcze super broń teraz, która bije za 320. O.
To moja gitara dalej jest lepsza.
Ale ja mam tasak i ma 5 użyć.
To gitara ma tyle samo.
Ale tobie się psuje, a nie. A mi spędzi ramię.
Bo ty grasz na cheatach.
No, <laughs> da, do wszystkiego cheaty pobieram. Aż mnie w łuku zaswędziało. Aż tam chipsy do zjedzenia, o mniam. Lejsy solone. Gdzieś ty tam do niego poszedł. To jest super.
Dużo Zero jest.
Abwada Grenada. <laughs>
A, Crane, wchodź, wchodź.
Kran. Mówiłem? Mówiłem.
O które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Doktor Kamień.
Ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało.
Ale on cicho mówi.
To jest mój brat, dziadek.
To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje.
A, dziadek Camden.
Dziadek Zorro.
Nie dam rady.
Dziadek Zorro.
Camden mógłby, ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A ty nie jesteś.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Ale on cicho mówi strasznie ten kamyk.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
U ciebie też tak cicho mówi kamyk?
Ale może nam pomóc, prawda?
Tak.
Aha. To ta gra jest dziwna.
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich. Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść.
Zawsze ich wytłumia jakoś, jak się wychodzi. Nie wiem, czemu się tak dzieje.
Nie wiem, u mnie było wszystko ok. Camden był trochę cicho.
Bardzo cicho u mnie było. O, poziom kolejny.
15 tysięcy expo.
Atak w kamuflażu albo krytyk, co lepsze?
Ja mam krytyk
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
Biorę krytyka. Lepsze lepsze...
albo atak w kamuflażu.
Boże, jestem debilem, lepsze plany bym mógł teraz wytwarzać. O Boże, wiedziałem. Broń trucizna ze sprintera?
Zjebało się.
Algi nie mam.
Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Masz jakąś algę jedną?
Ja biorę atak w kamuflażu.
Idźcie na torowisko!
Masz algę jedną?
Co mam?
Jedną?
Schowajcie się, już do was idę!
Algę.
Algę?
Algę. Jedną.
Algę mam chyba 13.
To jedną.
Rahim! Rahim!
Akcja się dzieje, my zginiemy normalnie.
Szlak!
Dialogi.
No nic. Rahim poczeka.
Brecken! Brecken, słyszysz mnie?
Rahim poczeka, tak jak Jay.
Słyszę cię, co jest?
3 lata.
Idę po Rahima.
Algi mam tylko 3, bo jakąś broń zrobię.
Jedną, więcej nie potrzebuję. O, ale to dziwnie wygląda.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Plany.
Oni co?
Kurde, dobra, to jest tylko broni bym potrzebował lepszej.
A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
No nic, to i tak pomożemy mu dopiero w kolejnym odcinku.
Dokładnie.
A raczej dopiero za 3 lata.
Jestem prawie na
Bo
Dokładnie.
miejscu, uratuję go, Brecken.
bydgoszczanie potrzebują pomocy. Gdzie ty jesteś?
Jestem na słupie. <laughs> Teraz już za słupem.
Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić.
Tu jestem.
A Jay to
Patrz, ten tasak fajny.
Nie.
Na litość boską, nie mów jej! Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
Ej, ten kod kreskowy jest dość wyraźny.
Spróbuj go zeskanować, dobra.
Zeskanuję go.
No jest wyraźny, zeskanuj, zobacz, nic się stanie. Mnie to nie ciekawe. Udaj się do
www.harancity.com. Otwórz w przeglądarce.
XD. Otwórz, zobaczmy. To jest Rossmann, zobacz, to jest podróba Rossmanna, zobacz.
Połączenie jest prywatne.
Ktoś to odkrył właśnie.
Nie wiem, nie mogę tam wejść, blokuje mi.
Co za gówno. Może to wirusy?
No to jest kod QR.
Nie, nie mogę z tego skorzystać, bo wywala mi obronę.
Tu jest jeszcze. Tu jest drugi kod.
Będzie pewnie to samo. Dobra, kończymy.
Tak. Kończymy tutaj?
19.
Dobra. To idź tam na gry, pożegnam się, elo, elo. Ja sobie jeszcze...
Na gry wojenne i... Elo, elo.
Elo, elo. Ja sobie broń ogarnę w tym czasie i nic nie będę robić, tylko sobie ogarnę broń.